Jest takie słowo na literę O, które w kontekście czytania Pisma Świętego może elektryzować ludzi. To słowo to objawienie. Dziś między innymi o tym, więc rozbieg i lecimy. Frajda życia z Bogiem. Słowo daje dziś w wersji espresso jednorazowo krótko i na temat. W kontekście doświadczenia Bożej łaski. W Mateusza 11:27 czytamy, że tylko Ojciec zna Syna, a Ojca zna tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. I właśnie w kontekście doświadczania działania Boga, przeżywania Jego obecności, tego, co ma dla nas, słowo objawienie jest słowem bardzo ciekawym. Jeśli chodzi o greckie słowo apokalipso, tłumaczone jako objawienie, oznacza ono po prostu odsłonięcie, czyli coś, co było przed nami zasłonięte. Na przykład wyobraźcie sobie, że mam tutaj jakiś przedmiot i wy nie wiecie, co to jest. I ja go wyjmuję. A, to akurat moja ręka, więc mało zaskakujące. Ale apokalipso to po prostu odsłonięcie czegoś, czego nie widziałem, o czym nie miałem wcześniej pojęcia. I w kontekście poznawania Boga to jest ekscytujące, gdy czytamy Jego Słowo i następuje odsłonięcie, objawienie. Dlatego zresztą ostatnia księga Pisma Świętego to jest Apokalipsa Świętego Jana, czyli objawienie, odsłonięcie. Odsłonięcie czasów przyszłych, tego, co przed nami. Tajemnicza księga, ale odsłaniająca to, co Bóg chce nam pokazać, to, co jesteśmy w stanie przyjąć. No właśnie, nie tylko rozumowo, ale przez objawienie. Dlatego, że czym innym jest rozumowe poznanie. Ja mogę przeczytać sobie zdanie, podmiot, orzeczenie, czasownik, rzeczownik, przymiotnik, przysłówek, no okej, nazwy geograficzne, historyczne i rozumowo to ogarniam. Ale pamiętacie może jeden z moich ulubionych wersetów Jana 17:3, aby znali Ciebie, jedynego prawdziwego Boga oraz tego, którego posłałeś, Jezusa Chrystusa, aby znali Ciebie. Jedno z tych słów poznać, ginosko, oznacza takie bliskie, intymne poznanie przez doświadczenie, przez bliskość. I właśnie Bogu o takie poznanie chodzi. Nie tylko o wiedzę rozumową, bo można mieć wiedzę rozumową, a nie ufać Bogu, nie kochać Go. Natomiast kiedy On nam się objawia, kiedy się pokazuje, no to To zmienia wszystko, tak myślę sobie. Moje nawrócenie osobiste zaczęło się od tego, że Bóg pokazał mi, odsłonił znaczenie tego wersetu z Izajasza 54:10, że góry mogą ustąpić i pagórki się zachwiać, ale miłość Boga nie odstąpi ode mnie. Bóg mi go odsłonił. Ja zobaczyłem jakąś część Jego bogactwa. Ta miłość eksplodowała we mnie, wlała się do mojego wnętrza. Obrazowo wiem, że tak jakbym od tamtego momentu widział kolory, trzeci wymiar, wszystko nabrało takiej głębi, plastyczności, ożyło, bo Bóg objawił mi swoją miłość. I myślę sobie, jej, to był jeden werset i tak naprawdę dziś żyję z Bogiem, dziś nagrywam frajdę życia z Bogiem, dziś jestem chrześcijaninem takim żywym, ufającym Jezusowi, jak to ktoś kiedyś powiedział, ożywionym czy nawróconym na Ducha Świętego, ożywionym przez Ducha Świętego. Dlaczego? Dlatego, że Pan Bóg objawił mi swoje słowo, objawił mi siebie w swoim słowie, objawił mi swoją miłość i do takiego doświadczenia Bożej łaski Cię zachęcam. Dlatego Paweł w liście do Efezjan pod koniec pierwszego rozdziału modli się, aby Bóg dał nam światłe oczy serca w głębszym poznaniu, abyśmy mieli światłe oczy serca, abyśmy czytając Słowo Boże mieli objawienie. Często i gęsto, bo Bóg chce się nam objawiać. On chce się nam objawiać. To jest Jego pragnienie. Bo ktoś może usłyszał ten pierwszy fragment z Mateusza 11:27 i pomyślał sobie, no komu syn chce objawić, to pewnie mi się nie chce objawić. Kłamstwo. Kłamstwo. Bo Jezus przyszedł na świat właśnie po to, żeby dać nam się poznać, żeby pokazać nam Ojca. Takie objawienie ogólne o Bogu widzimy w stworzeniu. O tym mówi list do Rzymian, że patrzymy na stworzenie i nie możesz wymówić się. Wiesz, że Bóg jest, że On jest Stworzycielem. Więc sięgajmy po objawienie, wołajmy po objawienie. Niech Duch Święty, gdy czytamy Jego Słowo, gdy wsłuchujemy się, co chce nam powiedzieć, niech objawia nam siebie, niech objawia nam to, co chce, żebyśmy z tego Słowa poznali, no właśnie głęboko, przez doświadczenie, a nie tylko rozumowo. Pomóż nam, Duchu Święty, żeby tak się stało. Frajda życia z Bogiem, tyle na dziś. Jeśli spodobało Ci się to nagranie, wyraź aprobatę, zostaw komentarz, polubienie albo udostępnij je. Niech się niesie dobra wieść o frajdzie życia z Bogiem, a my widzimy się przy kolejnej okazji.